Witam wszystkich.
Siemandero, z tej strony Maciek i Tata, M8KT, <laughs> skrót nasz piękny. Dzisiaj mamy kolejną nowość do przetestowania. <laughs> W tamtym roku testowaliśmy same retro petardy. No w sumie potem możemy też trochę potestować retro, bo jeszcze mamy niektóre tam pozycje do przetestowania albo do porównania, więc jak to woli, ale no trochę nowości nie zaszkodzi. Właśnie dzięki firmie FajerwerkiShop, bo właśnie dzięki panu Michałowi no, podesłał nam taką paczuszkę do testów, no i jeszcze inne nowości, które pojawią się wkrótce na tym kanale, na naszym, więc no, link macie w opisie do tych petard Killer Bulldog, jak i przy piętym komentarzu przeze mnie, nie? Cena na wstępie 21 zł za 20 sztuk, czyli na ponad złotóweczka za sztukę wychodzi. Zobaczymy, jak to będzie strzelać. XP10 30 Triplex. Zobaczymy. Takie petardki. Bo jak zobaczyłem i otworzyłem, no to przypominają mi takie Powerful Bulldogi, nie? TXP 858, jak one miały. No. Więc tu mamy takie kartonowe pudełeczko. Petardki są niewidoczne. Więc nie wiem, i plus, i minus. Ale w sumie nie wiem, lepiej to wygląda. No i to ma swoje plusy i minusy, nie? I wady, i zalety. Więc jeden lubi to, drugi lubi to, a pierwszy lubi tamto.
Tak.
<laughs> No. ZAP 1D, kategoria P1, czyli emiter dźwięku. Coraz więcej właśnie mamy kategorii P1 jako petardy albańskie, bo kiedyś były tylko F3, a teraz mamy o dziwo P1, więc nie wiem, czy to idzie w dobrym kierunku, ale no im lepiej, tym no, lepiej dla nas jednocześnie, więc może coś innego też powstanie, ale zobaczymy z czasem, nie? Na razie mamy no 2 gramy albańskie. Może ta gramatura będzie się podnosić w górę, ale no nie wiadomo. Czekamy cierpliwie. No. Tu mamy instrukcję obsługi oczywiście w języku polskim, czeskim, niemieckim i angielskim. Oczywiście to samo, czyli certyfikat, no i mamy rok produkcji, numer partii, no rok produkcji to oczywiście 2023, więc no zanim do nas to przyszło, no to trochę minęło. Numer partii na końcu mamy 46, bo też są inne właśnie cyferki na końcu, nie? No i mamy producent Arpi oczywiście, no i importerem jest firma Triplex. No Bulldogi to Triplex tylko, nie? No bo nie ma innej firmy, która by produkowała Bulldogi, nie? No, tak to się już przyjęło. Jak to wygląda? A, najpierw pudełko mam pokazać, dobrze.
Pokażę najpierw pudełeczko.
Odwrócimy.
No tak słońce zachodzi za te chmurki, pojawia się i znika. O, killer, triplex. O, tu mi się zaraz otworzy, więc nie wiem. Tak trochę dziwnie, że na przykład tutaj nie jest zaklejone, jakby tutaj zaszyte.
Ale po co nam?
No, to wtedy to mogę takie coś zrobić i wtedy wylatują.
Ty.
No oj, no.
Oj tam, oj tam. Się czepiasz, oj tam.
Trzeba.
Oj tam.
O, teraz się wyostrzyło. Jak to wygląda?
Widzę już na plus.
Długi ląd.
Długi ląd to jest plus.
Albańska petardka. Klasyczna. ZAP 1D. Może wyostrzę. O. Tak to wygląda. Szkoda, że nie ma instrukcji obsługi napisanej jeszcze na petardce, ale to nie wiem. Taki urok. <laughs> Dobra, odpalimy sobie je w bezpieczny sposób, czyli tak jak jest napisane w instrukcji obsługi, czyli idziemy. No najpierw trzeba postawić, podpalić, nie nachylać się, na wyciągniętej ręce odpalić i uciec, nie?
Oddalamy się.
Na bezpieczną odległość, czyli przynajmniej te 10-15 metrów, nie? No.
Zobaczymy, co nam pokaże. Albania nas jeszcze nie zawiodła, więc myślę, że będą strzelały dość fajnie. Lącik. I... Ty!
Dobrze strzelają.
Fajnie.
No.
Fajno.
Dobrze strzelają.
Fajno, fajno.
Nie wiem, petardy albańskie z roku na rok są coraz mocniejsze.
Coraz lepsze właśnie. Faktycznie miałeś rację, a to z tej strony się otwiera. Dobrze.
Teścik na trawie. No. <laughs>
No właśnie, fajnie.
No, nawet. O, takie serce powstało. <laughs> Ale faza.
Faktycznie.
No. To dla naszych widzów.
No faktycznie, to serduszko tak, dla naszych widzów.
No.
Serduszko powstało. Latarka głośna, fajna. Podwójnie? Podwójnie?
A jak chcesz?
Nie wiem, czy mi się tak strzela. Okej.
Najpierw na takiej powierzchni zobaczymy. Na kamyszku takim. O. Ui.
Poleciało.
Pójdziesz, czy ja mam iść?
No. Petardki głośne, fajne, dwugramowe. 20 sztuk, czyli możemy się nacieszyć ilością. 20 zł. Oczywiście to jest cena detaliczna, nie? Jakbyście mieli jakiś kod rabatowy, to macie taniej.
Już.
No. O, sposób Mahonego. O.
Wybrać.
Gravitation. No, widzisz?
Dobrze podpowiedziałeś mi.
No, no.
Dobrze podpowiedziałeś.
Magic.
Dobra.
O, samolot leci. Ale wieje, ty. O, i kółko poszło.
W garku jak 5 gram.
<laughs>
W garku całkiem zacnie.
Fajne petardki. 2 gramy. Szkoda, że nie mają żadnej flary. Ale w sumie no żadna petardka albańska nie miała flary chyba. Nie przypominam sobie. Więc no. No, ja się oddalę trochę dalej. Bo jak jedno drugą wybiję, to może być nieciekawie. O, kółko.
Wszystkie poszły.
No i dobrze, nie?
5 sztuk.
No, daj jeszcze jedną sobie odpalę.
Odpal sobie.
Chcę poczuć tą moc.
Nie trzymaj w dłoni.
Nie no, <laughs> aż takim kozakiem nie jestem. Też nie trzymać do ostatniego momentu, nie? I żeby, no, bo od tego są wtedy single shoty, jeżeli chcecie, żeby petardka, no, żeby pocisk wybuchł ten w powietrzu, nie? To tak nie róbcie, bo przez głupotę możecie stracić rękę, nie?
Dłoń.
O, dłoń.
Głośne.
No.
Fajne. Warte swojej ceny, uwierzcie. Decydujecie sami, ale naprawdę fajnie. Albania nas jeszcze nie zawiodła.
No.
Tak jak jeszcze ta Włochy, tak jak mieliśmy włoską pirotechnikę.
Hiszpańskie.
Hiszpańskie ładnie strzelają. To naprawdę są głośne.
Teraz inne kraje są, typu India, Rumunia, jak słyszałem.
Tak. Także jeśli ktoś naprawdę chce kupić, godne polecenia.
Fajne.
Fajne są, głośne.
Do zabawy, tylko wiadomo, no, tylko trzeba właśnie uważać, moi drodzy, przy odpalaniu nie kozaczyć, nie wariować.
Ty, przed chwilą on był tam, już jest tam. Szybko. Przeleciał. No.
Jak Maciek zauważył słusznie, nie trzymać w dłoni do ostatniej chwili, bo nie, no i przede wszystkim
Nie pod wpływem alkoholu, nie odpalać petard ponownie, jak nie wypali. No.
tak. To byłoby na tyle. My się z wami żegnamy gorąco do następnych odcinków.
No.
Bądźcie z nami.
Czym to się, hej.